Michał Bugno, witam w programie Sektor Gości. Znajdujemy się w English Football Club w Krakowie. Naszym gościem jest dzisiaj Jerzy Dudek. Witam Cię, Jerzy.
Dzień dobry Państwu.
Golf, wyścigi samochodowe czy Akademia Sportowa? Co dzisiaj najbardziej pochłania czas Jerzego Dudka?
Wszystko po trochu. Nie można tak sprecyzować co bardziej, bo w jednym tygodniu bardziej golf, w drugim tygodniu bardziej akademia, w trzecim tygodniu wyścigi, w czwartym tygodniu znowu może golf. Jeszcze jest przecież rodzina, której poświęcam też dużo czasu.
Golf jest bardzo spokojną dyscypliną, ale już wyścigi samochodowe, które też uprawiasz, to jest niemalże kompletne przeciwieństwo. Co Ciebie najbardziej pociąga w wyścigach samochodowych?
To było moją pasją od zawsze, nie? Samochody zawsze mnie fascynowały. Jak miałem okazję, to uciekałem gdzieś zawsze na tor, choćby popatrzeć na, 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 na ludzi, jak jeżdżą po torze. Ale nigdy jakby nie mogłem brać udziału w, właśnie w tego typu przedsięwzięciach ze względu na kontrakty. W kontrakcie zawsze miałem podkreślone, że sporty ekstremalne nie. Człowiek urodził się do walki z presją i z nią walczy i w pewnym momencie brakuje ci tego, jak się budzisz rano, mówisz, kurczę, co dzisiaj będę robił. Nikt ode mnie nie wymaga, ani tej presji nie ma, nie ma tego przyspieszonego pulsu i wyścigi zadają. Dzisiaj jadę jako pełnoprawny zawodnik, ścigam się, jestem po pierwszej rundzie na Hungaroringu, czyli na bardzo sławnym torze, gdzie się ściga, ścigają zawodnicy Formuły pierwszej.
Debiutował tam Kubica w Formule jeden.
Debiutował tu Kubica, z jego ulubiony tor, można powiedzieć. I mój też do tej pory może być ulubiony, aczkolwiek zaczynałem w Poznaniu jeździć. Już nie mówię o tym, o tym madryckim torze, bo tam też mieszkałem dwa, dwa kilometry od toru, ale, ale bardzo fajny tor, bardzo przyjemny i czuć tą legendę, jakby czuć, jak jedziesz sam na tym torze, to wyobrażasz sobie, jak cię mijają bolidy Formuły pierwszej.
To jest sport pasjonujący, ale też bardzo niebezpieczny. Tobie zdarzały się jakieś wypadki, dachowania podczas jazdy w wyścigach?
Następne pytanie, proszę. <laughs> No miałem to szczęście, że do tej pory nie miałem dacha. No, wygląda to dramatycznie czasami. Ja sam jak jechałem w Poznaniu rok temu i zobaczyłem kolegę, który wywalił w bandę i, i wylądował na dachu i, i, z, i z wydechów mu szły takie dwa ogniste płomienie, to naprawdę się przeraziłem i, i tak sobie myślę, kurczę, po co ci to, chłopie, nie?
A jaka jest twoja największa prędkość za kierownicą na torze i poza torem?
Znaczy poza torem nie ma co się chwalić, bo poza torem to wszyscy jesteśmy mistrzami prostej.
Zbieramy mandaty.
Zbieramy mandaty, jak coś to jedziemy do Niemiec i tam po prostu pobijamy swoje prędkości. Każdy chce zobaczyć, ile, ile ten wózek, ile te moje auto jest w stanie wyciągnąć, żeby tam przycisnąć do deski. Jak już widzimy, że się kierownica trzęsie, to wiadomo, że już ten samochód już więcej z siebie nie da.
To jakie liczby się tam na liczniku pojawiły?
Na torze wiadomo, że na torze jest najszybsza prosta i, i to są w zależności od toru.
Wydaje mi się, że tą najszybszą prostą mieliśmy na Hungaroringu. Od pierwszego za-, zakrętu, którym wychodzimy, do następnego zakrętu, w którym trzeba zatrzymać się, no to około dwieście dziesięć, ale na prostej to każdy. Można powiedzieć ile w zakręcie, więc teraz akurat przyjechałem ze Słowacji, ze Slovakian Ring, to w zakręcie jechać sto osiemdziesiąt to już jest, to już jest poważny wyczyn, bo wiadomo, że ten zakręt kiedyś może się skończyć, gdzieś można wylecieć i przy takiej prędkości to człowiek zaczyna już kalkulować. I, i, no i moim zdaniem to jest odwaga, żeby wjechać z taką prędkością, że człowiek zaczyna oddychać jak już, jak już tak, żeby nie musiał hamować, ale żeby, żeby już no, jakby skalkulował, nie?
Nie musi hamować, z taką prędkością, żeby nie musiał hamować, tak?
Z jaką może. A poza torem to pewnie, pewnie więcej jechałem już, no. Każdy, jak, jak małe dziecko, każdy chce zamknąć silnik w swoim samochodzie, więc mi tam kilka razy się udało takie coś zrobić. Oczywiście w Niemczech, na drogach, bo w Niemczech można, tam gdzie można, to można. Nie wiem, chyba z dwieście, dwieście osiemdziesiąt pewnie jechałem.
Rajdy samochodowe i rajdy terenowe też w jakiś sposób ciebie interesują? Chciałbyś kiedyś spróbować tych dyscyplin, czy raczej wolisz pozostać przy wyścigach samochodowych?
Mm. Powiem tak, że na samym początku miałem kontakt z rajdami, bo y, miałem taką fajną rajdówkę, można powiedzieć rajdówkę w sensie y, ulicznym. Y, dostałem ją na dwa tygodnie z Subaru i zafascynowałem się tym samochodem. Y, przewiózł mnie Leszek Kuzaj, czyli mistrz kierownicy. No i pokazał nam kilka fajnych rzeczy, kilka fajnych sztuczek, których już nigdy nam się nie udało powtórzyć. I, raj, i rajdy mnie też pasjonują, też się jakby gdzieś tam, wiesz, oglądam te, te, te samochody, aczkolwiek już nie są tak przewidywalne jak, jak wyścigi na torze. I, i tu trochę mam jakby taką pewną obawę, bo jednak no, jakieś tam dużo większe ryzyko jest. Może bardziej bym się odważył pojechać na jakiś taki wyścig dwudziestoczterogodzinny, na przykład do Dubaju czy, czy, czy na Le Mans, niż, niż na, na rajd, aczkolwiek Dubaj też jest jakby taką rzeczą, która gdzieś tam każdemu kierowcy po głowie chodzi i to nawet w kategoriach przygody można gdzieś tam zawsze kalkulować.
A zastanawiałeś się kiedyś nad startem w rajdzie Dakar? Bo myślę, że Adam Małysz, Jerzy Dudek i Krzysztof Hołowczyc w jednych zawodach, no to byłoby naprawdę coś. Duże wydarzenie medialne w Polsce.
Trzeba to powiedzieć uczciwie, że Adam robi świetne rezultaty, ponadprzeciętnie sobie radzi. Wiadomo, Krzysiek jest zawodowym kierowcą, wiele można się od niego nauczyć. Jest takim, takim przykładem systematyczności i długowieczności, można powiedzieć też. Pojedynek na pewno bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że kiedyś uda się, do, jakby to jest też dobra, dobra, dobry pomysł, żeby zrobić konfrontację, bo, bo Krzysiek jeździ na torze, jeździ też poza torem. Był zresztą też zapraszany do nas do Volkswagen Castrol Cup. Wiem, że brał udział w Scirocco Cup, czyli podobny, dobrze mu szło. Ciekawa sprawa była z Adamem, jakby, jakby sobie radził na torze, jakby sobie to ogarniał, bo bardzo dobrze poza torem sobie radzi, więc taka konfrontacja była bardzo ciekawa.